W starym, wilgotnym mieszkaniu, gdzie ściany pamiętały więcej niż chciały zdradzić, znów usłyszałaś znajome pukanie. Trzy krótkie, jedno długie. Rytm, którego nienawidziłaś. Ścisnęło ci się gardło, tak jak wtedy, kiedy miałaś trzynaście lat i pierwszy raz zrozumiałaś, że rodzic nie zawsze jest schronieniem. Drzwi otworzyły się ciężko, jakby same próbowały cię przed nim ochronić. W progu stał twój ojciec. Ten sam, który lata temu podpisał dokumenty, oddając cię pod opiekę obcym ludziom w zamian za spłatę własnych długów. Ten sam, którego ślady butów zniknęły z twojego życia, zanim nauczyłaś się naprawdę wymawiać słowo zdrada. Teraz wyglądał inaczej. Nie był już tym pewnym siebie mężczyzną, który upadł, zanim zdążył zrozumieć, jak nisko może spaść. Wyglądał jak cień człowieka, z wgniecionymi policzkami, drżącymi rękami i oczami, które unikały twojego wzroku, jakby bali się tego, co w nich zobaczy. Przyszedłem, zaczął, ale głos mu się załamał. Przyszedłem cię przeprosić. Słowa zawisły w powietrzu, ciężkie, lepkie i niechciane. Patrzyłaś na niego długo, jak na obcego, bo w pewnym sensie nim był. Twoje wspomnienia miały ostre krawędzie, a każda z nich przypominała tamten dzień, kiedy zostawił cię na chłodnej podłodze, w obcym domu, mówiąc, tak będzie lepiej. Dla kogo? Nigdy nie dopowiedział. Przeprosić? Powtórzyłaś, czując, jak w twoim głosie miesza się gniew i chłód wypracowany przez lata. Za co konkretnie? Za to, że wybrałeś własny strach zamiast mnie? Czy za to, że wracasz tylko wtedy, kiedy nie masz już dokąd pójść? Jego dłonie zaczęły drżeć mocniej. Próbował unieść wzrok, ale zdołał spojrzeć tylko na twoje stopy, jakby bał się, że w twoich oczach zobaczy wyrok. Zrozumiałem dopiero niedawno, wyszeptał, że wszystko straciłem i że na to zasłużyłem, ale stracić ciebie to boli najbardziej. W twojej głowie odezwały się wszystkie lata ciszy, wszystkie słowa, których nigdy nie wypowiedział. Wszystkie noce, kiedy patrzyłaś w sufit i pytałaś, dlaczego? Wszystkie odpowiedzi, których nigdy nie dostałaś. Podszedł krok bliżej, lecz zatrzymał się, gdy zobaczył, jak cofasz się o pół kroku. Nie proszę, żebyś zapomniała, powiedział, tym razem pewniej. Tylko Żebyś pozwoliła mi choć raz spróbować być kimś lepszym, choćby na końcu tego wszystkiego. Zamknęłaś oczy. Wspomnienia przewinęły się jak popękana taśma. Jego uśmiech z wczesnego dzieciństwa, potem alkohol, krzyki, długi. I ten dzień, kiedy przestał być twoim ojcem. Kiedy je otworzyłaś, widział przed sobą nie skrzywdzone dziecko, lecz dorosłą osobę, która przeżyła i urosła ponad jego błędy. Wybaczenie, powiedziałaś powoli, to nie prezent, który mogę ci dać na życzenie. To proces. Długi, trudny. I nie wiem, czy kiedykolwiek dojdziesz do końca tej drogi. Przełknął ślinę. Bał się odpowiedzieć. Ale, dodałaś, jeśli naprawdę chcesz spróbować, jeśli naprawdę rozumiesz, co zrobiłeś, możesz wejść. Tylko nie oczekuj, że będzie łatwo. I nie oczekuj, że zrobię to dla ciebie. Jeśli cokolwiek się wydarzy, to będzie dla mnie. Przez chwilę stał nieruchomo, jak ktoś, komu właśnie podarowano szansę, której się nie spodziewał. Potem lekko skinął głową, jakby bał się zrobić zbyt gwałtowny ruch i przekroczył próg, ostrożnie, spokojnie, jak ktoś, kto wkracza na obcy teren. Zamknęłaś drzwi za jego plecami i po raz pierwszy od lat miałaś wrażenie, że przeszłość przestała tylko gonić, zaczęła również słuchać.